Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lazarus i dzisiaj rozpoczniemy sobie nową serię na kanale. Jest to Gra o Tron, Droga Królów. <clears throat> I na początek to bym chciał powiedzieć o tej grze. Gra opowiada o wydarzeniach jeszcze z sezonu trzeciego, czwartego, gdzie właśnie rozpoczęła się wojna pomiędzy siedmioma królestwami. I <clears throat> rozpoczniemy sobie wątkiem, gdzie będzie właśnie zapowiedziana <clears throat> Nocna Straż. Na początek wybieramy sobie postać. Ja już mam postać wybraną, jest to Sellsword. Gra jest niestety w całości po angielsku, więc jeśli chodzi o języki, no to mamy różne języki oprócz polskiego, niestety. <clears throat> No i może jeśli chodzi o klasy, no to mamy tak Sellsworda, mamy rycerza, mamy asasyna. Asasyn jest akurat tutaj pokazany jako kobieta, ale można sobie go skustomizować na chłopaka, tak samo Sellsworda i rycerza. I jest to gra mobilna i zarówno można też powiedzieć komputerowa. <clears throat> Gra ukazała się w czerwcu tego roku. Ja od razu polubiłem tę serię, dlatego że jest to gra fantastyczno-przygodowa, a ja lubię takie gierki. Mam nadzieję, że wy również polubicie tę serię, ponieważ można powiedzieć, że ta seria opowiada bardzo ciekawą historię. Nie tylko będziemy się tu bawić fabularnie, ale też będziemy poznawać całą mapę tej gry. Jeśli chodzi o mapę, no to niestety nie mogę jej teraz pokazać, ale na pewno nie będziemy się poruszali po północy. Będziemy się też poruszali po Westeros, po Czerwonej Przystani na pewno też się poruszamy. <clears throat> Na razie można powiedzieć, że robię tylko prolog, więc następne materiały na pewno ukażą wam trochę więcej. I teraz tak. Mamy tutaj zadanie Go to the gates. Mamy iść pod bramę. Dobra.
No to lecimy naszym Sellswordem.
What happened out there? Where are the others?
Nocna straż. What happened? No, coś się kurde dzieje, jestem ciekawy co.
Hold him still, damn it! I'm trying!
Podczas
Brace yourself.
właśnie takich scenek nie będę się udzielał zbytnio.
Step aside. Give him some space. Get him inside. He'll freeze to death out here. He's one of Jon's party. Looks like trouble. I'm riding out. Wait here until I return.
I'm coming with you.
Forget it. You're not a member of the Watch.
Uncle, I can look after myself.
Ready yourself. It's dangerous out there.
Duchy. Dla wyjaśnienia, kim jest właśnie ten Kenneth. Jesteśmy dosłownie Benhartem, który jest z klanu Tyre.
This is my kin. They're coming with.
Jest to jeden z siedmiu klanów w właśnie tej grze o tron.
Brave one, aren't you? Or just stupid?
A little of both.
A my jako nieślubny syn Lorda Marroka mamy do zrobienia dosłownie odbudowanie godności naszego klanu. <clears throat> Ponieważ nasz ojciec nie może tego sam zrobić, dlatego że jest osłabiony.
Where are we going?
The rangers John went looking for were on patrol somewhere to the east.
A my jako główni bohaterowie musimy właśnie
Best we start there.
Wouldn't it be quicker to cut through the trees?
odbudować godność naszego klanu.
I don't intend to spend a minute longer in there than I have to.
<clears throat>
You sound afraid, Uncle.
You should be too.
Naszego klanu, rodu. Tak bym to nazwał. <laughs> Może na początek wyglądamy jak dzikus, bo wiadomo, tutaj dzikusy też są w
You think it's John?
Nah, he didn't plan to stay out here.
tym grze o tron, ale
Things never go as planned in this damn forest.
my nie jesteśmy dzikusem.
We're going on foot. Could be wildlings.
<laughs> Okej, dobra. Wygląda na to, że musimy przebadać las.
By the gods.
Ciekawe, kto to mógł zrobić ogółem. Bo to mnie wygląda na robotę dzikich. Oj nie.
Na pewno to nie jest robota dzikich. Dobra.
Who would do this? Wildlings?
No. This was the work of no man.
F. Interaction.
Don't you start with that.
Aha, pogadać z Kennethem.
We're heading back to the wall.
What about Jon? His rangers?
If they're alive, they'll have to hold their own. We must alert the watch.
No. We said we would find them.
O, właśnie, zapomniałem wspomnieć, że możemy tutaj też spotkać takie postacie jak Jon Snow,
We can't just leave them to their fate.
Selden, get to the horses.
jeden z głównych bohaterów gry o tron.
Tell Thorne what we've seen. Bring aid.
I na pewno go spotkamy. Spotkamy też na pewno Rosta Boltona.
We check the camp for clues.
<clears throat> Lorda Rosta Boltona.
That is all. I've seen battles.
Jakby ktoś nie znał.
Men ripped to shreds, but this...
Dobra, mamy przebadać.
There's 2 or 3 rangers here. The rest are wildlings.
This was no raid. Wildlings take what they need.
<clears throat> Okidoki, dobra, to lecimy dalej.
Keep your steel close. Whatever did this.
Torn apart by shards of ice.
Jeśli chodzi o grafikę, no to ona jest teraz ustawiona dosłownie na maksymalnej jakości.
Never seen anything like it. There's got to be something here.
<clears throat> Ale mogę ją zawsze zmniejszyć, jakby coś się działo z komputerem. Oho, mamy ślady. Właśnie. Pod jednym z klawiszy mamy taki jakby zmysł, dzięki któremu możemy ukryte ślady znaleźć. I jest to dosłownie smaczek wyciągnięty z Wiedźmina. <laughs> Bo w Wiedźminie mieliśmy też właśnie coś podobnego, że mogliśmy sobie znaleźć ten szóstym zmysłem wiedźmińskim ślady, których nie było widać. Także jest to ukłon też w stronę Wiedźmina. Ale tak jak mówię, gierka ma swój klimacik. Nie zasypujmy go Wiedźminem, bo to do Wiedźmina ma bardzo daleko. <clears throat> Okej. The Haunted Woods. Nawiedzony las.
What?
Oho, mamy trupa.
What happened here? Where's the rest of your party?
No właśnie, jestem ciekawy, co tu się stało.
Too many. All dead. Blue eyes.
Okej, niebieskie oczy.
You're in bad shape. We need to get you out of here.
Coś mi to przypomina. Coś mi to przypomina. Oho, obejrzyj się za siebie.
Oj, oj. No i chłop za długo nie pobył z nami. <clears throat> Mamy pierwszego wroga, co? Dawaj, chodź tu. Pierwszy wróg padł. <laughs> O, i jeszcze kurde nie całkiem, dobra.
Why won't you stay dead?
Może na początku nie będziemy bić kurde niewyobrażalnie dużych tych obrażeń, ale mogę powiedzieć jedno.
You all right?
Na pewno jedna z tych klas, czyli najemnik, będzie moją ulubioną, ponieważ ja lubię gości z ciężkimi toporami. Jeśli chodzi właśnie o postacie.
Aryn?
Aryn nie żyje, przykro mi. O, i stał się jednym z tych stworów, które nas właśnie zaatakowały.
Salto! There's more!
O, jeszcze więcej. Gra nas też uczy kombosów, jak widać. Na razie to samouczek, więc będą tutaj nam <clears throat> trochę prowadzić nas za rękę. Prawdziwa gierka się zacznie dopiero jak będziemy mieli kurde już po samouczku. Ajaj. Bo Jezu, aż mnie tepło. No kurde, jak tu, żeby się zasłonić. To bardzo szybko mi powiedziałeś. Okej, jeden padł. Zaraz pewnie kolejne przyjdą, a jak? Dobra, oni wstają za jakiś czas. Ale my sobie poradzimy, dlatego że tu można powiedzieć, że... Ej, można powiedzieć, że ja już kurde niektóre sztuczki tutaj znam. Okej, dobra.
Those creatures.
Leżeć ty, zdechlaku.
What were they?
Wights.
<clears throat> Dobra.
The dead brought to life.
Lecimy za Kennethem. Oho, coś większego się zbliża. Kenneth.
That can't be good. Quick, to the horses!
Dobra, mamy nasze konie. Uciekamy stąd, jak najszybciej.
It's nothing. Come on your feet.
Coraz więcej ich. Jesteśmy otoczeni. O, przybyła odsiecz. Nocna straż. <laughs> No. Jest i on.
Jon.
Jon Snow.
Uncle.
Nienarodzony syn Starka.
Not fair.
<laughs> Nienarodzony, ponieważ on też jest Bękartem. Tak jak to kurde było w Grze o Tron w filmie. <clears throat> O, więcej umarlaków. Na to wy się kurde gapicie.
On your horses, now.
Na konie, szybko. <laughs> Okej.
Good. Let's move.
Dobra. Umarlaki nas będą gonić, ale my kurde się nie damy. <laughs> Na razie to jest kurde dosłownie część taka
They won't be far behind us.
It's good to see you, Jon.
tylko uciekaj.
We're in your debt.
<laughs> Później tak będziemy z tym walczyć.
What are you two doing this far north of the wall?
We came to get you. We need you back at Castle Black.
Ale poza tym, jeśli chodzi o questy fabularne, no to
Well, did you send them back to the wall?
The Rangers are dead, Jon.
questy fabularne są tutaj bardzo mocno ograniczone tak zwanym monumentem.
Then their blood is on my hands.
Jeśli będziemy mieli coraz więcej tego monumentu,
It's not your fault. You couldn't know.
Perhaps.
no to będziemy mogli właśnie wziąć, rozwijać bardziej naszą postać, jeśli chodzi o obrażenia i o ekwipunek.
This path ends at the river. The wall's just beyond.
<clears throat> Monument nam też pozwoli właśnie przejść dalszą grafikę, dalszą tą fabułę.
The giants!
Aha, gigant. Tylko że ten gigant to przecież kurde nieżywy. A, jesteśmy odgrodzeni wodą.
Leave the horses!
Pam, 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 dobra. Bić tego. Aj, ogłuszył mnie. Razem z innymi.
Keep at it!
<clears throat> Poza tym będziemy też na pewno spotykali innych graczy, ponieważ jest to gra MMO. Właśnie dodano też do niej trochę elementów Souls-like'owych, czyli że jak zginiecie, no to na pewno się odrodzicie w innym miejscu.
Come on, you ugly pieces out of the way!
Także trochę Dark Soulsowo też tu będzie. Au, oberwałem kopniakiem od tego giganta.
Bring it down! Aim for the knee!
Okej, mamy to.
Keep going! We're wearing it down!
Za słaby jesteś dla mnie. John nam tutaj, kurde, też podpowiada, żeby tego giganta trochę unikać. Może go posłuchać trochę, no. Bo jakby nie patrzeć, no to ja cały czas się pcham temu gigantowi pod buty. A, kur. Kurde, skubańcu, ty.
Watch that swing!
Zdychaj w końcu. I tak już jesteś martwy. <clears throat> O, nasz wujek niestety chyba trochę został obity.
We have to keep moving.
Musimy się stąd wydostać. No kurde. Zgadzam się z tobą, Johnny. Kolejna fala umarłych.
Come, there's a pass around the mountain.
Dobra, czyli teraz będziemy uciekać na pieszo. Dobra. Samouczki jak zwykle będą nas prowadzić za rękę.
Stay close to John!
No dobra. O, coraz więcej kurde ich goni. Nie zostawajmy lepiej w tyle, bo kurde umarlaki nam nie odpuszczą.
Stop for nothing! Run!
<clears throat> W ogóle zacznijmy od tego, czym są te umarlaki. Umarlaki to nie są dosłownie istoty, które zostały przez nekromantę wskrzeszone, bo nie ma tu nekromanty. Za to są tu takie stwory jak właśnie inni. I inni charakteryzują się tym, że wyglądają jak ludzie, ale mają Dosłownie zmarszczoną skórę, trupio bladą i mają też niebieskie oczy.
We're surrounded!
Dosłownie tak jak te trupy.
This way!
<clears throat> I oni wszyscy dosłownie starają się teraz ukatrupić całą ludzkość, a my jako jeden właśnie z bohaterów serii Gry o Tron będziemy starali się <clears throat> właśnie dowiedzieć więcej na temat tego wszystkiego. Bo tak jak powiedziałem, Gra o Tron opiera się bardziej właśnie na tym serialu niż
You all right? Come on!
The rope! Climb!
na jakiejś wymyślonej teorii. <laughs> Dobra. Dobrze, że one nie potrafią się wspinać po linach.
Don't look back! Keep moving!
Here! To the right!
Keep moving. Dobra, idziemy za tobą, Johnny. O, mamy akurat tutaj strefę czasową.
It's a dead end! We're gonna jump! Yeah!
Okej. Przeżyliśmy jakoś. Ale giganta też mamy za sobą. Na szczęście dla niego za wysoko, żeby se za nami skoczył.
Uncle, are you hurt?
No time for that now.
Come. We've overstayed our welcome as is.
Ah, thank God.
Okej, dobra.
That was too damn close.
Wujek musiał odpocząć.
Not much further now.
<laughs> Wujek Kenneth. O, jest tytułowa ściana z filmu Gra o Tron. <clears throat> Za tą ścianą żyją ludzie, a poza murem niestety żyją nieumarli i inne istoty, które na pewno będą chciały nas zabić.
Oh, never thought I'd be glad to see that damn wall.
Aj. F dla wujka. Wujek Kenneth właśnie został jednym z umarlaków. No. To jest właśnie tytułowy inny, który ożywia te wszystkie trupy. Po angielsku oni się chyba nazywają Snow Walker, czyli chodzący w śniegu. <clears throat> O ile ja to dobrze tłumaczę. No niestety uciekliśmy, ale wujek został stracony. To już teraz nie będzie nasz wujek, tylko jeden z umarlaków.
O. No i dosłownie przeszliśmy cały prolog. Tak się prezentuje właśnie prolog gry. Jesteśmy teraz poza ich zasięgiem, jesteśmy na murze razem z Jon Snowem,
It almost feels peaceful from up here, doesn't it?
<laughs> synem Neda Starka.
I know how it feels.
I'm not sure you do.
My uncle led a ranging years ago. Never came back. I'm sorry about Kenneth. He was a good ranger. An even better man. It's my fault. I should have...
To hell with your apologies. We need to get him back and kill the thing that did this.
Here, a man gets what he earns. When he earns it. We rush out now, we'll only get ourselves killed. I'm sure you have questions. I'll do my best to answer them.
Dobra. Kto zbudował ścianę? What are you the White Walker? Kurde. Mój angielski jest bardzo martwy. <laughs> Zresztą kurde po wymowie słychać. <laughs>
Can the White Walkers be killed?
Od razu prosto z mostu mu kurde powiemy.
I don't know. A brother here, Sam, swears he killed one once, so there must be a way.
<clears throat>
You've seen the White Walkers yourself.
Powiem wam w sumie też o samych
You know what they can do.
właśnie chodzących w śniegu.
They have to be stopped.
Można ich zabić na dwa sposoby.
We could use your help.
I'm nothing but a northern bastard from a powerless house. Nothing I can do against an army of the dead.
Don't underestimate northern bastards. Castle Black is the only thing standing between the White Walkers and the Seven Kingdoms. House Tyre must send aid.
Seven Kingdoms. No właśnie.
House Tyre can't even support itself, let alone the war.
Johnny tutaj wspomniał o 7 królestwach, dlatego że dosłownie wszystkich frakcji w Grze o Tron jest 7.
Sir Marrok is a good man. He fought at the Battle of the Bells alongside my father.
Tak samo jak jest 7 bóstw.
He'll find a way.
Sir Marrok is dying.
<clears throat>
I'm all there is.
Then you'll have to do. Someone must gather the support of the great houses.
Jon, I will see it done. What do I tell my father?
Tell him that, like it or not, winter is coming.
Dokładnie. Zima nadchodzi. <clears throat>
You lost your horse beyond the wall, didn't you? Go speak to the stable keeper.
Okej.
I must speak with the council.
Dobra. Zaliczone to, co chcieliśmy zrobić. No to co? To by było na tyle, jeśli chodzi o nasz pierwszy odcinek z tej serii Gra o Tron. Więc mam nadzieję, że się wszystko podobało, że wszystko ładnie chodziło i co? Odcinki będą się pojawiały raz na jakiś czas, bo nie ukrywam, ja bym chciał też tę grę przechodzić na streamie, więc będziecie ją widzieć zarówno na moim Twitchu /LazarusVTuber i może nawet będziecie ją widzieć właśnie w formie takiej nagrywkowej na YouTubie. Jeśli wam się podobało, zostawcie reakcję, zostawcie komentarz i do zobaczenia następnym razem. Elo!